Dzisiaj możecie wygrać jednego boosta na własny serwer Discord. Wyniki oczywiście tego będą na karcie społeczności na YouTube, więc sobie tam sprawdzajcie. Za około tydzień pewnie się pojawią. No i co, aby wygrać, trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby nie pominąć też kolejnych filmów oczywiście, i napisać kreatywny komentarz. Komentarze typu biorę udział, dałem suba i tak dalej, i tak dalej będą od razu usuwane. Czasami też będą banowane, więc no, nie próbujcie. Myślę, że bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i dzisiaj jest już drugi odcinek z oceniania serwerów Discord. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. No i jeszcze tylko na wstępie powiem, że jeżeli chcecie, abym wasz serwer ocenił, no to po prostu wejdźcie w linka w opisie. Tam będzie ten chyba pierwszy link bodajże. I po prostu tam macie wszystkie informacje na serwerze wypisane, jak mi wysłać serwer, abym go po prostu ocenił. I jeszcze raz informacja dla niektórych osób, nie spamcie. Jeżeli wyślecie więcej niż dwa razy serwer swój, to ja po prostu go wezmę i oleję. Nie będę go oceniał, ponieważ nieraz już się zdarzyło, że ktoś wysłał i potem usunął wiadomość i po jakimś czasie jeszcze raz ją wysłał, więc nie róbcie tego. Ja pamiętam mniej więcej, kto kiedy wysyłał, więc nie wysyłajcie mi drugi raz, bo i tak wam to nie da. Czy będziecie wyżej na mojej liście, czy niżej, to wam nic nie da, ponieważ ja losuję sobie tak i tak, czy to będzie na dole, czy na górze, obojętne. A więc dobra, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc dobra, wbiłem sobie na serwer pierwszy i widzę już tutaj fajnego gifa, zaproszenia, dodam go sobie do ulubionych. I mamy tutaj Plasma Welcome, tutaj mój nick. 8 już mają, ok, 8 osób już zaprosił, ok, widzę, że tutaj bardzo dużo botów, aż 18. A nie, przepraszam, prawie 18, bo ja tu nie jestem botem. I widzę, że mają autorskiego bota, to oczywiście na plus bardzo. I czy mają, w ogóle tutaj powinniście ogólnie dodać tutaj rangę bot, żeby wam to tak fajnie się jeszcze oddzieliło. Widzę, że tutaj przy rangach nie ma żadnych emotek, okej, więc dobra, zacznijmy od tego, że widzę, że tutaj są statystyki zrobione. Zobaczmy sobie jeszcze teraz regulamin. Okej, jest tutaj bardzo dobrze zrobiony, o, czyli widzę, że już ogólnie wy robiliście te gify, mam taką nadzieję przynajmniej. No i jedyne, co tutaj już zauważyłem, żebyście to pogrubili sobie, to takie podpunkty większe. No i tutaj jak jest 1, 1, 1, 2, 1, 3 i tak dalej, i tak dalej. To też pogrubić, reszta jest jak najbardziej ok, tutaj się do niczego nie mogę przyczepić, bo wszystko jest fajnie zrobione. No nie mam się po prostu tutaj do czego przyczepić w regulaminie, no poza właśnie tym pogrubieniem, ale jest tutaj jak najbardziej ok. Administracja, jest to bardzo fajny pomysł, bo przynajmniej nie musicie sobie tutaj szukać, patrzeć, kto jest administratorem, tylko możecie wejść sobie w hashtag administracja i zobaczyć, kto jest administratorem. Bardzo fajny pomysł, bardzo kreatywny i widzę, że to nie jest GIF, to jest zdjęcie, nie wiem czemu. Fajnie jakbyście jednak tutaj zmienili to na GIFa, no ale nie będziecie tego zmieniać, bo było to trzeciego wrzucone, no i to by lądowało na sam dół, no ale jest jak najbardziej fajnie zrobione. Aktualizacje, fajnie, tutaj jest GIF na przykład. Fajnie, że tutaj są właśnie wypisane aktualizacje, nie jest to na ogłoszeniach, tylko w osobnym kanale. No ale dobra, w ogłoszenia sobie zobaczmy, co to jest. Również jest tutaj GIF, który ja sobie oczywiście dodam do ulubionych. Bardzo mi się ogólnie podobają te GIFy. Tutaj widzę też, że były pingi, no ale okej. Były dosyć dawno, więc tutaj jak najbardziej bez problemu. Rangi serwerowe.
I tutaj właśnie mamy takie pytanie, czy ten kanał jest potrzebny, czy nie lepiej po prostu zrobić samo administracja albo same rangi serwerowe, bo jakby tu nie ma właściciela, a już na przykład tutaj jest, więc nie wiem, nie wiem. Ja bym jednak usunął ten kanał, rangi serwerowe, bo jest to po prostu niepotrzebne. Ok, publiczny, małpa everyone, zobaczmy, nie można, małpa here nie można i jeszcze tutaj był małpa gracz. Również nie można, fajnie, że zabezpieczyliście, to jest jak najbardziej ok. Ok, widzę, że tutaj jest osobny kanał dla muzyki, dla właśnie tego bota muzycznego jest jak najbardziej ok. Są kanały Max 2, Max 3, Max 4, jest jeden kanał muzyka i publiczny. Bardzo fajnie, że nie ma tego też bardzo dużo, jednakże ja bym te kanały głosowe dał na sam dół, bo ogólnie na serwerach bardzo mało się korzysta z tych kanałów głosowych, więc myślę, że po prostu jest troszeczkę bez sensu dać to na górę, lepiej dać to w dół, ale jak najbardziej ok. Ekonomia, sklep ekonomii sobie zobaczmy, nie ma sklepu, ok. Wpiszmy sobie tutaj w takim razie work oraz wpiszmy sobie sklep. I sklep jest. Ok, zmiana niku jest za 50 tysięcy. Jest jak najbardziej fajnie, że tutaj jest cokolwiek. To już mówiłem, to pewnie to właśnie wykorzystałeś bardzo fajnie, oczywiście na plus. Wybierz rolę, tutaj jest również autorole. Weźmy sobie oczywiście wszystkie standardowo i już zobaczmy, gdzie jestem. Tutaj jestem ja. Również wszystko działa, tylko się zastanawiam, czemu ja nie mam rangi gracz. Tu nie było żadnej weryfikacji, nic na PW nie dostałem, a nie ma tutaj po prostu żadnej weryfikacji, więc to oczywiście troszeczkę na minus. Propozycje nie powinny być for fun, bo propozycja to jest propozycja, a nie, że tak powiem, zabawa, więc napiszmy sobie kropkę. Ok, tutaj oczywiście Startit zareagował dobrze, dodał jeden albo dodał tak albo nie i zmienił wiadomość, jest jak najbardziej ok. Propozycje na przykład dałbym w kategorię informacje albo gdzieś pod czatem, pod tymi czatami tutaj. Wydaje mi się, że nie ma sensu, żeby one były for fun, ale tutaj ok, jak najbardziej. Pomoc, tutaj są tikety, tikety dla zabawy, ban. Nie ma administratora, ja sprawdzę, czy działa po prostu. Zobaczmy tutaj, czy coś będzie. Ok, działa jak najbardziej, więc szybciutko go tutaj zamykam. Cyk, CMD. Nie mam uprawnień do tego, więc nie będę tego po prostu oceniał. Hashtag klan. Nie wiem, co to jest. Komendy klan. Aha, dobra, tutaj widzę, że... Dobra, tutaj chodziło o po prostu komendy klanowe, to CMD. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale nie będę tego oceniał, bo nie wiem do końca, do czego to służy. Komendy kanału. Okej, jest tutaj bardzo dużo komend. Nie wiem do czego, nie wiem, czy ja to powinienem móc pisać. Stwórz kanał, wejdźmy sobie, zobaczmy. Bardzo fajnie, że mi stworzyło nowy kanał. Ok, więc sobie wyjdźmy. AFK, zobaczymy, czy działa. Działa jak najbardziej, więc wszystko tutaj pięknie działa. Powiem wam tak, serwer myślę, że nie miał jakichś większych błędów. Mogło tutaj być oczywiście więcej różnych kanałów i takich typu rzeczy, Ale myślę, że tutaj nie było w sumie ani żadnych pingu, nie można było używać. Był sklep, były autorole, był dobrze zrobiony regulamin, w sensie ładnie wyglądający regulamin. Myślę, że tutaj jak najbardziej 8,5 na 10 mogę dać. No i co? Lecimy z kolejnym serwerem. Ok, wszedłem sobie na serwer i już widzę, że jest to serwer prawdopodobnie dobrze zrobiony. Mamy tutaj 10 botów, oczywiście są tutaj emotki, są tutaj prefiksy, przynajmniej przy tych u góry. Przy 7 botach oczywiście są prefiksy wypisane. Są ładnie tutaj zrobione rangi, w sensie emotki przy rangach są. Zanim zacznę tutaj patrzeć na to wszystko, dostałem od bota Message wiadomość. Przeczytaj regulamin i weź, tu chyba powinno być Z, i weź udział w konkursie i bierz udział w rekrutacji. Okej, zasady pisemne, jest jak najbardziej zrobione. Fajnie, że są tutaj te emotki, jednakże ja tutaj nie, nawet nie chodzi mi o pogrubienie, bo tutaj pogrubić nie trzeba tego, jeżeli są emotki. Jednakże ja między emotką a jedynką, dwójką i tak dalej, i tak dalej dałbym przynajmniej spację, żeby to było oddzielone, ale tutaj jak najbardziej jest to fajnie zrobione, jest coś innego niż zawsze. No i widzę, że tutaj są oznaczone kanały, ale to pewnie nam się pojawią dopiero gdy się zweryfikujemy, więc zaraz zobaczymy. Tutaj taryfikator kar, jak najbardziej ok. Jednakże ja tutaj już zauważyłem jeden dziwny błąd, że tak powiem, ponieważ za ostrzeżenie 3 jest ban na 7 dni, a za czwarte jest wyrzucenie. Jeżeli kogoś się wyrzuci, to ta osoba może od razu przyjść, więc jakby no nie wiem, czy to powinno tak być. No ale okej, ja się nie będę tego czepiał, jeżeli coś, to po prostu sobie tutaj właściciel zmieni. No i okej, przeczytałeś regulamin, to się zweryfikuj, zweryfikujmy się w takim razie. I nadal nie mam tych kanałów i nie mam już, nie mogę przeglądać, więc tutaj ogólnie dałbym ważną rzecz, ponieważ to jest regulamin, tak? Zmienić nazwę tego na regulamin i zostawić, żeby można było to cały czas czytać, bo wszelkiego rodzaju zmiany w regulaminie, w taryfikatorze kar i innych takich rzeczach powinno być dostępne cały czas dla użytkowników. No to taki jeden w sumie minus od razu widzę. Ok, tutaj mamy rekrutację, widzę, że jest rekrutacja, tutaj też nie mam uprawnień, ok. Informacja o rekrutacji i rekrutacja głosowa, no nie wiem czemu nie mam do tego tutaj w ogóle, jakby nie mogę przeglądać historii, skoro jest tutaj rekrutacja. Ok, może tak powinno być. Powitanko zobaczmy sobie, również nie mam możliwości przeglądania historii powitań, trochę szkoda. Rozmowisko również nie mam. Role, ok, są tutaj autorole, więc sobie szybko zaznaczę. Ok, więc widzę, że tutaj ogólnie działa, więc jest ok. Sobie to teraz szybciutko jeszcze odznaczę. I widzę, że dostałem ping ogólnie na rozmawianko, więc zaraz sobie zobaczę, co to ktoś tutaj do mnie napisał. Prawdopodobnie właściciel, chociaż nie wiem. Ok, hejka. Nie wiem, czemu nie mogłem pisać. Było to dosyć dziwne, tylko dlaczego mi została rola dziewczyna, halo? Przecież nie odznaczyłem sobie to, halo.
Ok, został mi tylko członek i nie mam uprawnień, więc tutaj widzę, że dopóki nie zaznaczę autorule, to nie mam uprawnień, więc to trzeba zmienić. Bo popatrz, jak mam tylko rolę członek, nie mogę przeglądać historii czatu, jak sobie zaznaczę na przykład chłopak, to mogę już tutaj czytać, więc no to powinno być oczywiście zmienione. Zobaczmy, czy mogę ogólnie pingować. Małpa everyone nie mogę, małpa here, here też nie mogę i małpa członek też nie mogę, bo tu mogę pingować tylko te. Ok, jak najbardziej ok. Spis ról również nie mam dostępu. Ankieta, tutaj ogólnie nie mam dostępu do niczego, ale żeby ocena aż tak bardzo nie poszła w dół, ja sobie zaznaczę tutaj rolę chłopak, żeby móc po prostu ocenić cały serwer, co się tutaj znajduje, bo taki, że tak powiem, błąd z tym, że wszędzie mam, nie mogę po prostu jakby przeglądać kanałów, to tak naprawdę by ocena poszła diametralnie w dół, więc tutaj sobie zobaczę, ankieta, spis ról nic nie ma, ankieta też nie ma, rank też nie ma, pytania, tu można zadać pytanie do administracji, ok, propozycje, widzę, że tutaj są zwykłe propozycje zrobione. Napiszmy tutaj na przykład dodać bota i ok, widzę, że nie ma ani łapki w dół, ani w górę. Moglibyście to dodać, już nawet nie tyle, żeby wam Startit to zamienił, ale dodać, żeby była łapka w górę, łapka w dół. No ale okej, lecimy dalej. Ogłoszenia, widzę, że tutaj są ogłoszenia. Fajne właśnie, że nie pingujecie małpa everyone co chwilkę. Randomowe MC. Nie wiem, czy to chyba działa w ten sposób, że po prostu wpisujecie random MC i wam randomowy serwer Minecraft daje. Ale również nie mogę tu pisać. Nie wiem, czy aby na pewno o to tu chodzi. Prawdopodobnie tak. No ale nie wiem. Zaproszenia, czyli ok, fajnie jest bot, który liczy zaproszenia. No właściwie fajnie, że jest tutaj właśnie ping nowości, że też nie pingujecie everyone, bardzo, bardzo fajnie, bardzo na plus. Też fajnie, że tutaj dodajecie coś nowego, że są właśnie tutaj jest taki osobny kanał, nie na ogłoszeniach również. Są tutaj jest kategoria gierki, można sobie pograć. Widzę, że tutaj są właśnie partnerstwa, ale nie ma tutaj wymagań, więc jakby no nie mam co ocenić w partnerstwach. Zabawy, spamowanie, to super zabawa. Rozmawianko z botem, dobra. Napiszmy sobie siemka Clever i zobaczymy, czy tym razem bot również nam odpisze. Nie jestem robotem, zaraz zobaczymy. QUI, nie wiem, jak się to czyta. Okej, też nie wiem, co to znaczy, więc okej, bot odpisał, jest okej. Tutaj jest, widzę już minus. Tutaj jak macie kanały głosowe, nie dawajcie tyle emotek, bo jak widzicie, nie widać, czy to jest, co tu jest napisane. Dopiero muszę przekierować na taki kanał, żeby zobaczyć, co tu jest napisane. Wystarczy tutaj tak naprawdę jedna emotka albo emotki dać po nazwie, bo jak widzicie, no nie wiedziałem tak naprawdę, czy to jest max 2, max 3, więc najlepiej właśnie zmienić. Nielimitowany, tutaj nawet się nie wyświetla, więc też jakby te emotki za dużo ich jest po prostu. Radio, no tutaj radia nie ma, jeżeli ktoś nie wie, jak zrobić, że tak powiem, radio, to oczywiście na moim kanale się znajduje taki odcinek, wystarczy wpisać na YouTubie Haksiu radio i tam będzie oczywiście taki odcinek. No i to widzę, że tyle. Myślę, że no nie było tutaj większych błędów, chociaż no to, że nie mogłem przeglądać bez w ogóle opcji tutaj w rolach chłopak, czy tam dziewczyna. To totalnie zniszczyło, że tak powiem, ten serwer, no bo jak ktoś wbija normalnie, to patrzy, patrzy i nie może nigdzie nic po prostu nie widzi, to no z automatu wychodzi, więc no tutaj to jest tak potworny błąd, ale to jak zmienicie, to oczywiście będzie lepiej. Myślę, że poza tym w sumie, że nie mogę tutaj przeglądać, myślę, że nie było większych błędów. Wydaje mi się, że będzie te 8 na 10. No, byłoby więcej, ale no niestety te uprawnienia tutaj przeglądania historii strasznie, ale to strasznie tutaj, że tak powiem, zniszczyły tę ocenę. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby nie pominąć kolejnych filmów. W opisie macie linka do serwera, gdzie oceniam. Tam macie wszystko napisane na serwerze, wszystkie informacje, więc co. To było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!